Szanowni Państwo, dziś rano poznaliśmy fundamentalne decyzje prezydenta Karola Nawrockiego, które zamykają wieloletni spór toczący się w Polsce na dwóch płaszczyznach – etycznej i ekonomicznej. Mówimy o przyszłości hodowli zwierząt, o konstytucyjnej roli rolnictwa oraz o zasadach, na jakich prawo będzie funkcjonować w tysiącach polskich gospodarstw. Stawka jest wysoka. Nawrocki podjął cztery decyzje, podpisał trzy akty prawne, a jeden kluczowy zawetował. Odpowiedzialność w tak kontrowersyjnych kwestiach wymagała szczególnej roztropności. Głowa państwa musiała z jednej strony uwzględnić masowe oczekiwania społeczne, a z drugiej skutecznie obronić stabilność polskiej wsi, zagwarantować jej bezpieczeństwo prawne i uszanować pracę pokoleń rolników przed pochopnymi, nieprzemyślanymi regulacjami. To był akt wyważenia dwóch pozornie sprzecznych racji. Za chwilę usłyszą Państwo szczegółowe uzasadnienie tych wyborów, które pokazują, że prezydent dokonał chłodnej i merytorycznej kalkulacji interesów. Proszę zwrócić szczególną uwagę na powody, dla których uznał jedną z ustaw za niemożliwą do wdrożenia, a także na to, jakie konkretne gwarancje jednocześnie skierował do rolników, zapowiadając nowe inicjatywy mające chronić produkcję rolną w Polsce przed nieuzasadnioną ingerencją.
Szanowni Państwo, dziś podpisałem trzy ustawy, a jedną postanowiłem zawetować. Dwie decyzje dotyczyły tak zwanej ustawy o hodowli zwierząt na futra i tak zwanej ustawy łańcuchowej. To wybory trudne, ale konieczne. Obie budziły emocje, bo dotyczą tego, co niezwykle ważne dla wielu z nas. Odpowiedzialność za zwierzęta to także ważna część świadectwa wrażliwości społecznej, ale nie może być uderzeniem w polską wieś, w interes polskich rolników. Pogodzenie obu tych emocji wymagało roztropności w decyzji i zważenia wielu racji. Szanowni Państwo, ustawę o hodowli zwierząt na futra podpisuję. Słowa uzasadnienia tego działania kieruję szczególnie do rolników i mieszkańców wsi. Fakty są jednoznaczne. Ponad dwie trzecie Polaków, w tym także mieszkańców wsi, popiera zakaz hodowli zwierząt na futra. Ten głos nie może być zignorowany. To kierunek, który społeczeństwo wskazuje w zdecydowanej większości. Jednocześnie z uwagą wysłuchaliśmy hodowców. Podczas spotkania w kancelarii prezydenta powiedzieli jasno, czego potrzebują, by ta zmiana mogła być zaakceptowana. Te postulaty znajdują się w ustawie, którą dziś podpisałem. To między innymi odszkodowania dla tych, którzy zamkną działalność wcześniej, wsparcie i odprawy dla pracowników, ośmioletni okres przejściowy, uczciwy i pozwalający na racjonalne wygaszanie działalności oraz dający odpowiedni czas na podjęcie innej.
Szanowni Państwo, podpisuję tę ustawę, bo pozwoli to branży na korzystny okres przejściowy. Jednocześnie rząd musi mieć świadomość, że za mojej prezydentury niemożliwe jest jakiekolwiek rozszerzanie zakazów i ograniczeń na produkcję rolną. To kwestia naszego bezpieczeństwa żywnościowego i trwania polskiej wsi jako jednego z najważniejszych filarów naszej suwerenności. Dlatego w Kancelarii Prezydenta przygotowywany jest projekt ustawy chroniącej prowadzenie produkcji rolnej na wsi. Nie może być dłużej sytuacji, że rolnik prowadzący hodowlę czy uprawiający ziemię jest za to karany decyzją sądu. Przed złożeniem do Sejmu skonsultuję oczywiście ten projekt z rolnikami. Rolnik musi mieć pewność, że jego działalność jest szanowana i że nie będzie karany za to, że dba o nasze bezpieczeństwo żywnościowe. Ustawą, którą postanowiłem zawetować, jest tak zwana ustawa łańcuchowa. Choć intencja, ochrona zwierząt jest słuszna i szlachetna, to sama ustawa była źle napisana. Zamiast rozwiązywać problemy, tworzyła nowe, które mogły doprowadzić do pogorszenia, a nie polepszenia sytuacji zwierząt. Proponowane normy kojców dla psów były kompletnie nierealne. Kojce wielkości miejskich kawalerek to absurd, który uderzałby w rolników, hodowców i zwykłe wiejskie gospodarstwa. To prawo było oderwane od rzeczywistości. Martwe prawo jest gorsze niż brak prawa. Nie będę sankcjonował przepisów, których nie da się wykonać, a państwo nie da rady ich egzekwować. Jest jeszcze jeden fałsz, który muszę stanowczo odrzucić. Teza, że polska wieś źle traktuje zwierzęta, to krzywdzący stereotyp. Źle traktują zwierzęta źli ludzie, a tacy, choć na szczęście nie ma ich wielu, mieszkają i w miastach, i na wsi. Zdarza się to niestety wszędzie. Dlatego nie podpisuję ustawy, która stygmatyzuje wieś, a jednocześnie nie rozwiązuje żadnego realnego problemu. Jak powiedziałem, dobrostan zwierząt jest ważny. Sam zawsze dbałem o zwierzęta. Były i są obecne w moim domu. Dlatego składam do Sejmu prezydencki projekt ustawy, który pozwoli spuścić psy z łańcuchów. Realnie poprawi los zwierząt, ale nie będzie nakładał na ludzi restrykcyjnych, a jednocześnie nierealnych do spełnienia obowiązków budowania kilkudziesięciometrowych kojców. Jest możliwość, aby tę inicjatywę sprawnie przeprowadzić przez parlament, tak aby te lepsze przepisy weszły w życie w podobnym czasie jak ustawa zawetowana, która miała przecież roczne vacatio legis. Szanowni Państwo, prezydent nie jest od podejmowania decyzji łatwych.
Jest od podejmowania decyzji słusznych. Wierzę, że zobaczycie Państwo w tych decyzjach przede wszystkim troskę o Polaków, o przyszłość naszej wsi, o stabilność, skuteczność i sprawiedliwość prawa. Dziękuję.
Po wysłuchaniu Karola Nawrockiego jasne jest, że decyzje te zostały podjęte z myślą o ochronie polskiego interesu narodowego i prawnej spójności państwa. Prezydent podpisał trzy ustawy. Wśród nich znalazła się ustawa zakazująca hodowli zwierząt na futra. Ten podpis oznacza, że Polska, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom społecznym, dołącza do grona ponad dwudziestu krajów Unii Europejskiej, które wprowadziły podobne restrykcje. Jednak głowa państwa zadbała o to, by zmiana ta była wyważona i sprawiedliwa. Branża nie została pozostawiona sama sobie, lecz otrzymała ośmioletni okres przejściowy, który ma trwać do końca dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku. To pozwala na racjonalne wycofanie się z rynku, skorzystanie z odszkodowań i odpraw dla pracowników, chroniąc dotychczasowych inwestorów przed nagłą utratą majątku. Równocześnie jednak prezydent postawił nieprzekraczalną granicę. Stanowczo zapowiedział, że żadne dalsze, nieuzasadnione ograniczenia na produkcję rolną nie będą miały miejsca za jego kadencji. To jest konstytucyjna tarcza dla bezpieczeństwa żywnościowego Polski i gwarancja stabilności dla gospodarzy, co jest kluczowe w obecnej niestabilnej sytuacji geopolitycznej. Jedyna zawetowana ustawa, ustawa łańcuchowa, została odrzucona z powodu poważnych błędów merytorycznych i oderwania od życia. Nawrocki uznał, że proponowane normy dotyczące na przykład kojców były niemożliwe do spełnienia dla tysięcy polskich gospodarstw, co wygenerowałoby chaos prawny i powszechną nieprzestrzegalność prawa. Weto było obroną przed legislacyjną skrajnością, która uderzałaby w codzienną pracę rolników, a nie sprzeciwem wobec poprawy losu zwierząt. Prezydent podkreślił też, że stanowczo odrzuca krzywdzący stereotyp stygmatyzujący polskich rolników. W miejsce zawetowanych i wadliwych przepisów głowa państwa zapowiedziała ofensywę legislacyjną na rzecz wsi. Złoży własne projekty, które po pierwsze zapewnią silną ochronę prawną produkcji rolnej, dając rolnikom gwarancję, że ich praca nie będzie karana, co jest priorytetem w obecnej sytuacji geopolitycznej. A po drugie wprowadzą realną poprawę losu psów na uwięzi, stosując przepisy, które będą skuteczne, ale możliwe do zastosowania w normalnych warunkach wiejskich. Te decyzje prezydenta Karola Nawrockiego charakteryzuje dalekowzroczność, odpowiedzialność i dbałość o interes Polski, chroniąca kluczowe sektory gospodarki przed pochopnymi działaniami. Dziękujemy Państwu za uwagę. Rząd Ci nie powie.